czterdzieści dwa. Ten żuk jest popierd... Customer in the office. Gdzie? Pewnie pod samochodem siedzi, bo się zbagował. Widzowie, już jest sto koła. A jeszcze mam siedemdziesiąt do sprzedania i jeszcze tutaj dwadzieścia pięć, czyli zaraz będę miał dwieście koła. Bugi to ukryty kryptogej, widzowie, jakbyście nie wiedzieli. Kogoś nie przyznaje przed to, przed Kaju. Stalny śmietnik. Tu gdzie moje miejsce oczywiście. Krzykniesz do mnie po niemiecku? Ja, ja.
Jaja naturliś.
Cześć.
Czyś.
Cześć.
Ale dojebaną fasolkę po bretońsku zrobiłem. Ja
Okej, kto pytał? Bugi, zamysł tej gry jest taki, że po prostu sprzedajemy auta, kupujemy auta i sprzedajemy za, y, je za chuj. Rozumiesz? Ty, to nie jest głupie!
nie znam. Co?
Widzowie, zmieniamy naszą nazwę z chuj warte w chuj warte.
Na co?
Patrz. No, teraz to adekwatne.
Ach, czemu to J jest takie długie?
Samochody. O, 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 witam serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Halo, witam. dziesięć tysięcy, ty jesteś popierd... To musi pójść za siedemdziesiąt. Za siedemdziesiąt koła! Pff. Czyli widzowie, Passat się sprzedaje po siedemdziesiąt koła. Musimy zapamiętać, Passatcik za siedemdziesiąt koła. dwadzieścia pięć koła za tego dasz, trzynaście dziewięćset, dwadzieścia jest twój. Spier dwadzieścia tysięcy.
dwadzieścia jeden jej powiedz.
Nie pójdzie za dwadzieścia jeden, czy ty nie widzisz, że ona chce trzynaście dać?
No to podwyżej cenę.
Bugi, ja myślę, że ci nadajesz targowanie, wiesz?
Co? Byś się zdziwił.
<laughs>
No ma kucyka, powiedz, że dwadzieścia jeden i ją wyszarpiesz za kucyka.
Nie będę tak mówił do klientki, że ty pier... Szarpać to ją może facet w tym samochodzie, jak będzie teraz skakał na tych siłownikach jebanych. Nie no, łóżko jest dojebane.
Ale masz łóżko.
Patrz, jaki kontener zajebisty.
Ja pier... Chłop tyle pieniędzy ma, śpi na przystanku.
W kontenerze, nie na przystanku. Czy on jest brudny? Jest brudny. No i dobra. Woo! No kurwa, chodź coś go kup.
Takie białe gówno wcześniej sprzedać za siedemdziesiąt, a to chcesz sprzedać za dwadzieścia pięć?
Tak, bo to jest gówno. Po prostu tylko zrobiliśmy, że wygląda zajebiście.
Skurwiel dwa?
Tak, skurwiel dwa, bo jednego sprzedaliśmy za tyle. Idziemy na ten market, kurwa, nikt do tego skurwiela nie przyjdzie na razie. Tu jest market. czterdzieści tysięcy Mustang, daję za trzydzieści pięć.
trzydzieści trzy. No chłopie, nie słuchasz mnie w ogóle.
trzydzieści trzy jest za mało, będzie wkurwiony, nie da w ogóle. No i kurwa mamy Mustanga widzowie drugiego za trzydzieści osiem. O! Kur... Supra! Sup... O! Porsche! Ile? sto dziewięćdziesiąt pięć! Daj za sto trzydzieści.
Tak, na pewno. Teraz coś dojebał.
Kur... Tyle tylko mam, nie mogę dać więcej. O! Tego garbusa muszę wziąć, bo garbus idzie dobrze. dwadzieścia pięć garbus, proszę, daj, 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 daj. No i kur... Widzowie, no ja jestem dopierdolony w tym, tak? Ja po prostu kupuję auta, wchodzę, kupuję auto, wychodzę.
O, weź tego, tego.
Lamborghini pięćset tysięcy, no to już wziąłem.
Ile chce?
pięćset tysięcy dla Lamborghini.
To powiedz, że dasz pięćdziesiąt.
<laughs> trzydzieści sześć tysięcy za Teslę. Mało w chuj.
No weź mu za tamtego, za, za ten, całość kasy za, za, za kurwa, zaoferuj, do chuja.
Co?
Tamtemu zaoferuj, co chce pół miliona.
Nie mam tyle pieniędzy.
Kurwa, zaoferuj mu wszystko do grosza, co masz.
No pierdolę, do kur... sto trzy tysiące. No i chuj, jest tylko wkurwiony. Bierzemy Suprę. Ile Supra? siedemdziesiąt tysięcy. Kup, sprzedaliśmy za sto koła. Daj za sześćdziesiąt. <laughs> Kurwa.
<laughs> Jeszcze stać nas na Teslę. Biorę Teslę. Ona musi być dużo warta. Ona jest, to jest elektryczny samochód. Nawet nie brzmi, patrz. Ona jest tam po cichu jedzie. Patrz, jak ona się ślizga. O kur... sama driftuje! Co jest nie tak z tym samochodem? trzynaście tysięcy, dobra, daj szesnaście. Jest twój, bo mnie zajmuje miejsce tylko. No ty kurno, serio? Tutaj jest druga baba jakaś. czternaście siedemset. No i teraz dajesz szesnaście i jestem zadowolony. No i super. Czy ja prawie zajebałem? Czy ja zajebałem w płotek? Nie, nie zajebałem w płotek. Okej, dobra.
Chyba się.
Ale chyba nie dostałem obrażeń. Tankujemy to. No i zaraz to wystawiamy, tak? Czy to jest do robienia? Jest do robienia. Czy ty to widzisz?
Ile za, ile za to dałeś?
sześćdziesiąt tysięcy chyba.
A za ile będziesz to sprzedać?
Za sto.
Tylko?
No, czy to jest do malowania? Tak, jest do malowania też. To ma, o to ma drift tego, drift kita zrobionego, kurwa, dlatego tak to na kur... Niebieskie światła. Patrz, jak to cicho jeździ. Malowanko, cyk, cyk, cyk. Garbus zrobiony. Ile garbus potrzebuje? Malowanie jeszcze tylko.
I Dawidika ci coś wpierdala?
Nie, czemu?
Pierdoliła ci coś tak, że zjadła?
W sensie?
No nie wiem, skarpetkę na przykład.
Nie. Klapki mi kiedyś tylko rozgryzła, ale nie je, tylko to po prostu wypluwa. A co, Spike zjadł coś?
No, pierdolił trzy skarpetki.
Daj mi to umyć. Czemu ja to byłem office otwarty? Zamykaj to, zamknięte jest. Patrz, jak ja sam, ja jakie mam furę, ja zaczynam jakiegoś jebanego świata. A tu to, o, Ford Mustang. Gdzie to jeszcze do umycia jest niby? Ach, chuj, robimy zdjęcia, widzowie. Cyk, cyk, kur, Supra, cyk, cyk, Garbus, cyk, cyk, Tesla, cyk. I teraz tak, Lord Mustarak za ile wystawiliśmy Mustanga? A chuj, ile kupiłem? trzydzieści osiem, wystawiam go za dziewięćdziesiąt tysięcy. Cyk, kur, cyk. Volkswagen Beetle czterdzieści pięć tysięcy, tak wcześniej. Toyota Supra sto pięćdziesiąt tysięcy, cyk, cyk. Tesla, nie wiem ile wystawić Teslę. Za trzydzieści sześć kupiłem, wstawię za sześćdziesiąt, cyk. Będzie aukcja dzisiaj? Ta aukcja jest dzisiaj o trzynastej. O kur, widzowie.
To jest?
Aukcja dzisiaj o trzynastej jest.
Aukcja, usłyszałem autyzm, co? Jaki kurwa autyzm o trzynastej?
No oczywiście zatankowany. Zatankowałem kurwa Teslę paliwem, czaisz to? Widzowie, wielki dzień teraz. Trzeba to wszystko pierdolić i na aukcję zdążyć. Jest ósma. Mam trzy minuty, żeby to zrobić. Wyścig czasem teraz, widzowie. Czekamy. O, jest pierwszy klient. Do Mustanga, witam. sto koła. czterdzieści pięć tysięcy, ty jesteś popierdol. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, albo dziewięćdziesiąt nawet daj. Jestem zadowolony. Pierdalaj, nie wkurwiej mnie. O, witam. Mustang? trzydzieści siedem? Co ty spierda? Od kiedy kurwa Mustang jest taki tani niby customer? Gdzie jest customer? Tu jest customer. Wszystkie do Mustanga idą, ty. czterdzieści osiem? Poczeka pani, bo to jakaś starsza chce kupić, może. pięćdziesiąt jeden tysięcy, już jest lepiej. dziewięćdziesiąt. Ja pierdolę. Widzowie, co robimy? Czy sprzedajemy to za pięćdziesiąt?
Zajebiście, garbus poszedł od razu. Ile mówicie? sześćdziesiąt? Daj dziewięćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt. siedemdziesiąt spróbujemy. Dobra, to spierda. Proszę pani, siedemdziesiąt tysięcy, tak? siedemdziesiąt tysięcy. No cóż mogę powiedzieć, wypierdalaj. Za sześćdziesiąt tysięcy Tesla, proszę bardzo. Bierz, ciesz się, jeździ, rób sobie z nią co chcesz. Nawet możesz kurwa ruchać w garażu. sto koła. Czy chłop da coś podobnego? pięćdziesiąt jeden tysięcy. Daj siedemdziesiąt. Dobra, to sześćdziesiąt pięć. sześćdziesiąt pięć. Ostateczna oferta sześćdziesiąt pięć. Spierda. Witam serdecznie. pięćdziesiąt dwa, już jest lepiej. siedemdziesiąt. No kurwa. Nie wkurwiaj mnie. O, Supra. W końcu może coś Supry. osiemdziesiąt dziewięć. Daj stówę. Chociaż stówę. <laughs> O kur... B P, kur... Aukcja! Szybko! Kur... Dobra, na razie jest jakiś syf. Witam. Aukcja. Jakieś gówno na razie. Za... O, Supra! Za czterdzieści siedem! Ojebiemy ją za stówę, widzowie. Jest! To jakieś gówno, co to kurwa jest? Ile kur...
Mustafa? Weź Mustafę. Weź Mustafę.
Nie! To jest Bakregar, jaki Mustafa, kurwa. To jestem ja, Mustafa.
Jak ty jesteś Mustafa?
No ja jestem Mustafa, ja mam nick Mustafa.
I co, dałeś tamten? sześćdziesiąt pięć dolarów za niego?
Ta, tysięcy, no.
Ale już jest twój, czy nie?
Ta, mój.
A teraz którego licytujesz? Tego po prawej?
Ten. No. Znaczy ja go nie biorę.
Ja pierdolę, co za złom.
Ja go nie biorę, bo jest takie gówno niezłe. Za sześćdziesiąt też, kurwa, co jest do chuja?
Kurwa, on zaraz, on zaraz przebije cenę tamtego.
Ten za sto koła ja sprzedałem przed chwilą, tak jest tak sam. What the fuck? To jest takie drogie, kurwa? Co jest do kurwa? To jest takie kurwa niby drogie?
Kurwa, licytuj to, licytuj to, licytuj to.
Jeszcze tu może być coś zajebistego na końcu, bo to było tanie w chuj, to może być coś zajebistego na końcu. Czekam na to jeszcze.
Kurwa, ale co jest coś dziwnego, że to leci dalej w górę.
A jak będzie giga chujnia? Kupiłem, kurwa. Druga Supra!
Kurwa, i od razu posz...
O! Dwie Supry! Kupiłem trzy samochody, pierdolę.
Pokaż tamtego, co się jarali.
Którego tego? Zobacz jak to wygląda.
No, dawaj. Wygląda jak gówno.
Co to kurwa jest?
Dawaj, jedź, dawaj, dawaj to.
Zaraz tym pojadę, czekaj, to daję do tego. To jest do robienia coś? Nie, to jest czyściutkie, piękne, czyściutkie. Czy to jest też do robienia? Nie, też jest piękne. Jedziemy tym. Czy to jest do robienia? A kurwa, ja pierdcykam się w chuj. Wow!
Ale zapierda... I co, kurwa, łyso ci?
Mustanga patrzył, ty. Co to kurwa za samochód, ty?
Co oni się holują?
Nie, korek jest, nie widzisz? pięćdziesiąt jeden tysięcy. Kurwa, daj te sześćdziesiąt i zapisz to mi z oczu, kurwa. No i wypierda, parkuję nowe.
Tam to zaparkuj.
Parkuję to ci zaraz na mordzie. I to prze- przemalować jeszcze oba. Albo nie, co jest ładne pomalowane. Nic do malowania, nic nie jest uszkodzone, nic do robienia nie ma. Dobra. W chuj się boję tego samochodu, szczerze. Trzeba go też przemalować jeszcze. Albo chuj, trzy procent to je... O kur... Ja pier...
No kurwa debil. Wystaw go w chuj pieniędzy. Wystaw go za... Za ile go kupiłeś? Za siedemdziesiąt?
Stałem go za dwieście tysięcy, zobaczymy co się będzie działo.
Za sto dziewięćdziesiąt go wystaw, zaufaj mi.
sto dziewięćdziesiąt? Jeszcze muszę najpierw zatankować i umyć, właśnie, racja.
Pa, pa, pa.
Czy ty się dobrze czujesz?
Nie, pierdoliłem fasolkę, tak mnie muli, że walczę ze sobą.
Ej, czai, że to będzie ten, że będę teraz mieć około trzystu czterystu tysięcy, teraz to sprzedam wszystko. Ja pier... Znowu aukcja dzisiaj jest, o kur... Ale się wciągnąłem w tę gierkę, ty.
O ba la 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 la. I mi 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 mi.
Już jakaś laska idzie do tego samochodu. A nie, dobra, idę do Supry, idzie do Supry. Biała Supra, myślę, o kur... ale fajnie będę do pracy jeździła tym. Gdzie leziesz? No dupę miesz oglądać zboczeńcu, kur... sto pięćdziesiąt tysięcy, siedemdziesiąt trzy, dasz mi stówę i jest twoja. Niżej, kur... nie ma chuja, sprzedaję po stówie je. Nie, wypier... dziewięćdziesiąt siedem. sto pięćdziesiąt. Za sto trzydzieści myślicie? sto czterdzieści dam, ostateczna oferta, nie dam niżej. Pół, pół, dwa razy więcej po prostu dam. Nie, nie chcę dać twojej oferty.
Dobra, jak przyjdzie inny.
No, też tak myślę. sto czterdzieści. Jeżeli będzie w chuj mało czasu do aukcji, to go pierdolę za stówę albo za sto dwadzieścia, ale tak to nie ma opcji. Te muszą iść za stówę. One chodzą po stówie. Po stówie czy po dziewięćdziesiąt je sprzedaję? Nie sprzedawałem.
Ty nie wiesz jak to, ty nie wiesz jak to robią w sklepach, musisz dać dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Dobra, dam tak. Zrobimy tak. Masz rację, patrz. Nie, jednak nie chcę.
To daj mu trzysta dolarów taniej.
<laughs> Ojebałem na sto...
Mówiłem, kurwa.
No, miałeś rację. Idę na aukcję. sto siedemdziesiąt tysięcy w kieszeni niby jest. Zobaczymy, co się będzie działo.
O ja pierdki gówno. trzydzieści tysięcy za to.
Nie bierz tego nawet. To jest multipla wersja bus.
Licytują cały czas, ty. O, B M K jakaś stara. Ja pierdo... Fiat Abarth. Bierzemy go? To jest stare w chuj. sto czterdzieści tysięcy. Pierdolą mnie w dupę. Nie, nie mam opcji już. Kur... Nie mam pieniędzy. Za dwieście koła ktoś to kupi. Już tutaj poszło za dwieście osiemdziesiąt około pewnie. Ja pier... Ja. Dalej to licytują. dwieście dwanaście tysięcy. Ja pier... Tesla. Za sześćdziesiąt sprzedałem. Wezmę za trzydzieści tysięcy ją. Za sześćdziesiąt poszła. Więc gdzieś tak max czterdzieści pięć. czterdzieści pięć max widzę, więc nie licytuję.
Nie licytuj, pierdol to, te czwarte będzie lepsze.
No i chuj, nie biorę już. Jak tu wyleci jakiś Porsche za pół miliona, to ci normalnie G T A R P jebnę. B M K. A to jakaś kurwa Ja pierdolę.
I co, kurwa? Sam jesteś tani, kurwa. Bierz to.
Jakie gówno. Nie biorę, pierdalam, trzymajcie się. Ale gówno. Pierwszy raz nic nie kupiłem na aukcji. A nie, w sumie nie pierwszy, na początku już nic nie kupowałem. dziewięć, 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 dziewięć. Spierdalam. Spierdalaj. <laughs> Ty jesteś popierdalaj. Spierdalaj. A patrz, jak patrz przez płotek aż. Chyba dziewięć, dziewięć, dziewięć jednak.
dziewięć dziewięć siedem, ten numer to kłopoty S, kurwa. Daję sto dwadzieścia dziewięć.
Zasłonij. Czemu?
A ile chcesz dać?
sto dwadzieścia.
dziewięć.
Mam sto dziewiętnaście.
A to
Spierdalaj.
weź jej paliścia zajeb. Za osiemdziesiąt pięć to ty se mleko trzy dwa możesz kupić, szmato.
Ja myślę, że to nie jest cena za to auto. Myślę, że to będzie też tak po cenie kurwa tego.
Kurwa, pójdę spać dopiero jak sprzedasz to auto, nie?
Myślę, że to będzie w cenie super, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy max.
Nie, kur, żadne dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie ma opcji, że to...
sto, sto dziewiętnaście. Niżej nie zejdziesz za to auto.
To było.
Usunę cię ze znajomych na Facebooku, jak nie sprzedasz tego za sto dziewiętnaście.
Tylko na osiemdziesiąt pięć mi daje, to nie, nie jest warte tyle bugi.
No to kurwa, niech se idzie mleko kupić.
To nie pójdzie. To nie pójdzie za tyle.
Pójdzie, mówię ci.
Nie pójdzie.
Pójdzie.
Pójdziesz ty kurwa zaraz spać.
Też, prawda?
<laughs> Patrz, dwieście tysięcy lepszy parking większy. Czy warto zainwestować w większy parking? dwieście tysięcy?
Kupisz dwieście tysięcy, a masz, zostanie ci siedemdziesiąt na postawienie aut, na które ci nie będzie stać. sto dziewiętnaście trzysta. A kur... Kup se mleko za to.
Jestem debilem jebanym.
No kur... nie! siedemdziesiąt tysięcy. Ciuchy se kup z lumpa za siedemdziesiąt tysięcy. Weź je zajebliścia.
Wiem co zrobię, wiesz co zrobię? Powiem mu, że nie sprzedaję, zamknę biuro i go naprawię, bo jest trzy procent uszkodzony. Może o to chodzi. A, już nie naprawię, bo jest no ja pier... Car Market jest otwarty bugi dzisiaj. Dzisiaj widzowie kupujemy Porsche, chyba będzie nie stać już na Porsche teraz. Ty, on nie ma nitra, ja nitro mu wpierdolę jeszcze i w ogóle ulepszę go, ty. A B S, nitro, Racing Kit jest włożony, plate'a mu zrobimy na chujec sto dwadzieścia pięć tysięcy.
Kurwa, mi się tak chce spać, ale tak kurwa mnie ściągnęło to, że chcę, żeś sprzedał to auto, że walczę ze sobą, nie?
Czekajcie, pójdę na ten market, zobaczymy co w tym markecie się dzieje w ogóle.
Dwa, pokażę ci powiem, które kupić.
O kur... Porsche. Ile kosztuje Porsche?
No i chuj, już po Porsche.
sto osiemdziesiąt! O kur... Audi? pięćset tysięcy? pięćset tysięcy, co to jeszcze jest ciekawego? Abarth dwieście, nie stać mnie. Nie, stać mnie, stać mnie, stać mnie, stać mnie.
O kurwa. To bierz to.
Pytanie widzowie, czy bierzemy Porsche czy Abartha?
Abarta sto siedemdziesiąt jej powiedz. Abarta sto siedemdziesiąt!
Za ile poszedł ten Abarth na licytacji, pamiętasz? dwieście dziesięć.
sto siedemdziesiąt jej powiedz.
Nie kupuj, bo się wkurwi na miasto, nie, nie będzie chciał tylko już licytować.
sto sześćdziesiąt dziewięć.
Ja pierdolę. Kurwione już jest.
Co ci powiedziała?
Kurwione jest.
To daję sto dziewięćdziesiąt.
Nie. Mogę kupić Abartha za dwieście pięćdziesiąt sześć. Czy jest warto?
Nie.
Porsche lepiej? Porsche za sto pięćdziesiąt na przykład?
To trzydzieści dziewięć.
Nie pójdzie za tyle.
Chłopie, ty mnie w ogóle nie słuchasz, no.
Yo, jak to świeci, ty. Witam. Ile ty mówiłeś, że ona ten, żeby... Aha, poszła sobie. Co za kur...
Nie jest warta naszej uwagi, Dawid.
Co za kur... Trzeba będzie go przefarbować, zatankować, naprawić, ulepszyć. Będzie zajebiste auto wtedy. Powinien być licznik, kiedy Dawid mówi kurwo jebana. Ej, kurwo jebana.
sto dziewiętnaście, pamiętaj.
Nie pójdzie za tyle.
Ach, chuj mu na kur...
Czy ja muszę to malować?
Kurwa.
Nie, nie muszę tego malować. Naprawić to trzeba. Od drifta. Kurwa, to miał drifta już. Obniżymy to troszeczkę. Lightsy zrobimy. Takie lekko zielone na przykład. Lekko żółte może ty. Takie o. Play zrobimy na...
New Jersey! Niebieska rejestracja!
Nic nie będzie widać.
Weź ją proszę, Robinku. Napisz Robin, <laughs> Robinek.
Ja pierdolę, Robinek. Robimy jakieś koła? Czy koła są git? Nie, zostawię.
Auto Robinka pójdzie jak chuj.
Czerwone Porsche? Nie, jest takie ładne Porsche, kolor Porsche.
Zielone.
Ale to też jest ładny kolor ten.
Albo błękit.
Po chuja tutaj w sumie chcę malować, to jest auto. Zielone Porsche? Co ty pier... Błękit? Czerwone? Nie, czerwone ni chuja.
Złote.
Złote?
O, złote.
Nie.
Albo o, pomarańcz taki ciemny.
Zielone już bardziej imo, tak jak mówię, zielone fajne.
A pomarańcz?
Nie no, pomarańcz. Ja nigdy nie widziałem Porsche pomarańczowego, zielone zawsze widziałeś.
To dawaj zielony i chuj.
Zielone, bo taki w błękit taki wchodzący. To jest dopiero Porsche zajebiste.
Zielone pod Robinka, kur...
No, no teraz to jest samochód i jeszcze pod drifta zrobiony, ty. Czterech, czterech stoi, patrz, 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 patrz.
No kur... czterech typa.
Siemano, co tam?
sto dziewięć.
sto osiemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt sześć, sto dziewięć, dziewięćdziesiąt dziewięć.
No i kur, mówiłem, mogę iść kur spać. Jeszcze poczekam na sprzedaż Robinka.
Eee, zdjęcie, uśmiechnięcie, Porsche, cyk, cyk.
Daweko, da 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 Dawidku, da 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 Dawidku.
Bogi piłeś? Ile dajemy? dwieście dwadzieścia pięć.
dwieście dziewiętnaście.
Okej. To musi pójść. Nie no to kur... Patrz jak to wygląda.
W T L.
W chuj warte i stoi Porsche. Ja pier... to wygląda, ty.
Wygląda jak scam.
<laughs> O.
Wiesz, jak powinieneś nazwać firmę?
No.
Opierdolę cię z pieniędzy.
Kupi za to! Za sto dziewiętnaście kupi.
A.
Sprzedajemy czy czekamy?
Sprzedaj, trzeba wiedzieć kiedy ten.
Dobra. pięćset tysięcy! Ja pier... I pięćset tysięcy, widzowie. Aukcja dzisiaj.
No?
O trzynastej aukcja.
To dobrze, to dawaj aukcję i idę spać.
Ale na aukcji często pojawia się ten rzadki taki niebieski samochód jakiś. cztery minuty. Patrz, ile ludzi siedzi, czeka na tę aukcję, patrz. To tam czekamy na aukcję, mamy cztery minuty na aukcję.
Cztery minuty walki zostało, żeby nie ustać.
Przez te cztery minuty jeszcze mogą jakiś samochód opierdolić.
Jak nie masz aut.
Mogłem kupić szybko na osiedlu.
A pierdol. Na osiedlu to ty możesz w pierdol zebrać, a nie auto kupić. Chłop, co na osiedlu auto chce kupić.
No bo na osiedlu kupujesz auta, jak nie ma aukcji ani tego, rynku.
Dawid, na osiedlu to przeważnie się dostaje w pierdol. Już dziś sprzedam Suprę i przy okazji dziewictwo.
Dobra, minuta, Bugi. Minuta.
Odliczaj dziesięć sekund jak na Sylwestra.
Dobra, pięć sekund.
Pan Kacper.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Let's go. Skoda. Czy licytować ją?
Nie, zostaw to.
Kurwa.
To.
Rada hatchback. To jeszcze kurwa uszkodzona i malowana.
No kur, przestańcie licytować to gówno. Ja pierdolę. Ja pierdolę taki szrot, no pojeb. Weź to podbij, żeby odpuścili w końcu.
Audi. pięćset tysięcy.
Kurwa, mówiłem.
trzysta. O kur... Nie będzie mnie stać.